Dzień dobry Państwu, Artur Siekaczyński, zapraszam na program Dzień Wschodzi. A dzisiaj naszym gościem jest profesor Marek Pietraś z Instytutu Stosunków Międzynarodowych UMCS. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie profesorze, specjalnie troszeczkę wyczekaliśmy, że tak powiem, ten temat, nie szliśmy na tej fali pierwszej, bo teraz chyba możemy trochę więcej powiedzieć, a mowa oczywiście o Donaldzie Trumpie i jego drugiej prezydenturze.
Pierwszy tydzień zawiera w sobie dużą symbolikę tych pierwszych decyzji, na ile Donald Trump będzie realizował obietnice wyborcze, na ile także będzie konsekwentny w tym, co mówił. I te pierwsze decyzje aż tak bardzo nie są zaskakujące, aczkolwiek jest ich dużo i w sposób dosyć istotny zmieniają funkcjonowanie Stanów Zjednoczonych w środowisku międzynarodowym. Znaczy, po pierwsze, uwolnienie, ułaskawienie tych, którzy atakowali Kapitol, symbol demokracji w Stanach Zjednoczonych. No właśnie, pytanie, czy to jest tylko efekt gestu wdzięczności wobec tych, którzy wówczas, biernie obserwującego to wydarzenie, Donalda Trumpa poparli, czy też jest to pewien taki symbol, że polityka staje się pragmatyczna, natomiast wartości są drugorzędne, więc możemy z tego głębszy wniosek wyciągać. Jeżeli chodzi o decyzje takie jak polityka migracyjna, bardzo radykalne działania z przekazem medialnym i w odniesieniu do wydalania migrantów, i w odniesieniu do budowy muru z Meksykiem, ogłoszenie stanu nadzwyczajnego, aby tam w tą strefę przygraniczną można było zaangażować Armię Narodową, siły bezpieczeństwa. To są bardzo radykalne działania i blady strach padł na tych kilka milionów nielegalnych imigrantów w Stanach Zjednoczonych. No ale są elementy działań na arenie międzynarodowej. No, wycofanie podpisu pod protokołem z Paryża dotyczącego zmian klimatycznych. To symbolizuje korektę decyzji Bidena, bo Biden właśnie w tych pierwszych tam kilkudziesięciu decyzjach między innymi podjął tą decyzję w 2021 roku, żeby przywrócić podpis Stanów Zjednoczonych pod protokołem z Paryża, tak samo członkostwo w Światowej Organizacji Zdrowia. Trump wycofał po raz kolejny członkostwo Stanów Zjednoczonych w Światowej Organizacji Zdrowia. Czy to oznacza, że przechodzimy do głębego pragmatyzmu na arenie międzynarodowej, do polityki siły, a ograniczymy instytucje międzynarodowe. No, jeżeli mówimy o polityce siły, to oczywiście spektakularne są oświadczenia o tym, że właściwie Kanada to mogłaby być 51. stanem Stanów Zjednoczonych, że Grenlandia geopolitycznie bardzo by Stanom Zjednoczonym pasowała. To zadaje pytania o to, czy funkcjonujemy w dalszym ciągu w ładzie opartym na zasadach. Stany Zjednoczone pretendowały do tej pory do państwa, które jest ostoją ładu opartego na zasadach. No, takie chociażby zasady karty jak integralność terytorialna, nienaruszalność suwerenności innych państw. Czy też wkraczamy w okres koncertu mocarstw, przewartościowań geopolitycznych, które zachodzą i Stany Zjednoczone będą graczem bez uwzględniania zasad, zgodnie z którymi ład międzynarodowy funkcjonował. Tutaj też pojawia się pytanie w kontekście, no właśnie, Kanada, 51 stan, Grenlandia geopolitycznie jest bliska. Co to oznacza w strategii geopolitycznej Stanów Zjednoczonych? Czy Donald Trump wysyła sygnały także pewnej nieobliczalności w działaniach na arenie międzynarodowej, tak aby inni się go bardziej bali, był bardziej wiarygodny i bardziej przestraszający? Tych pytań jest bardzo wiele.
To może być zaskakujące właśnie na arenie międzynarodowej, bo Donald Trump przyszedł i de facto złapał za ster 180 stopni, przekręcił w tym momencie, wycofując decyzję poprzednika. No i tak właśnie bardzo medialnie, agresywnie można powiedzieć, wprowadza tą swoją drugą kadencję. Czy już po prostu nie ma nic do stracenia, więc te decyzje mogą być bardziej radykalne i on z tego korzysta?
W tej logice, jak pan redaktor powiedział, 180 stopni jest sens z wielu powodów. Znaczy, po pierwsze, Trump reprezentuje podzieloną tak zwaną Amerykę, Stany Zjednoczone i ten elektorat, który go wsparł, ale ten elektorat, no właśnie, myślący konserwatywnie, tradycyjnymi wartościami. Ten elektorat, który do tej pory był utożsamiany z tym środkowo-zachodnimi regionami, Stanami Stanów Zjednoczonych, tak zwane te rednecks, czerwone karki, jak dosyć pogardliwie określano tą grupę ludzi, ich sposób myślenia. Tylko przypomnijmy, Trump wygrał także we wszystkich stanach wahających się. To znaczy, że ma bardzo silny mandat I myślę, że o tym trzeba podkreślić. Reprezentuje wyborców specyficznie myślących i podział Stanów Zjednoczonych, więc to odkręcenie o 180 stopni mieści się w tej logice: mnie poparł inny elektorat. Poparł mnie silnym mandatem, bo nie tylko wygrał różnicą chyba ponad 80 głosów elektorskich, ma przewagę w Senacie, ma przewagę w Izbie Reprezentantów. Swoimi wcześniejszymi decyzjami sprawił, że Sąd Najwyższy jest konserwatywny w swoim myśleniu. To jest olbrzymia władza. A do tego pan redaktor wspomniał o tych przekazach medialnych. No cóż, ma do dyspozycji Muska, który, jeżeli chodzi o media społecznościowe, elektroniczne przekazy, jest niewątpliwym wsparciem dla Trumpa. Pytanie, na ile Musk realizuje cele Trumpa, na ile realizuje własne cele ekonomiczne, polityczne. Kandydować na prezydenta nie może, ale to jest pytanie o pewną autonomiczność Muska, ale niewątpliwie Trump ma olbrzymie zaplecze medialne. Więc ten zwrot, który dokonuje w polityce zagranicznej, w polityce wewnętrznej, ma swoje uzasadnienie w realiach społecznych, ekonomicznych Stanów Zjednoczonych, ma swoje uzasadnienie głębokim rozczarowaniu Amerykanów sytuacją ekonomiczną, niezwykle wysokim poziomem inflacji. Ja byłem w ubiegłym roku na przełomie maja i czerwca w Stanach Zjednoczonych, w Nowym Orleanie. Po wcześniejszej wizycie sprzed kilku lat poziom inflacji rzeczywiście niesamowity. Poziom wykluczania, marginalizacji społecznej, niezadowolenia społecznego wysoki. Trump konsumuje ten klimat, ale jednocześnie wnosi taką własną tożsamość polityczną do tych działań.
Która z tych decyzji może okazać się tą najważniejszą? Bo ta najbardziej medialna, no to wiadomo, te deportacje. Chociażby <laughs> ta sytuacja z wczoraj, która szybko obiegła internet, że władze innego kraju nie zgodziły się na lądowanie tych nielegalnych imigrantów, więc prezydent Trump od razu zapowiedział cła, odwołanie wiz. To jest takie najbardziej medialne. Co może się okazać najistotniejsze? Ta, nie wiem, polityka wobec Rosji. Pamiętamy, że w tej poprzedniej kadencji prezydent Trump z prezydentem Putinem generalnie żyli raczej w dobrych relacjach. To jest taki, można powiedzieć, zapowiedź tego, że być może dojdzie do jakichś negocjacji między Rosją a Ukrainą.
Jeżeli chodzi o politykę międzynarodową i to funkcjonowanie w zmieniającej się przestrzeni geopolitycznej, mamy do czynienia niewątpliwie z przyspieszeniem zmian i rywalizacja geopolityczna jest dzisiaj główną kategorią analityczną. Dlaczego o tym mówię? Otóż dlatego, że trzeba zadać pytanie o strategię geopolityczną dzisiaj Stanów Zjednoczonych. Myślę, że trzeba będzie poczekać, żeby więcej na to pytanie odpowiedzieć, na strategię bezpieczeństwa narodowego, którą tradycyjnie każda administracja, gdy obejmuje władzę, gdzieś tam po roku przygotowuje, publikuje. Tak samo było, nawet niespełna rok potrzebował Donald Trump w 2017 roku. Biden przyjął swoją strategię bezpieczeństwa narodowego. Co zrobi w tej materii Trump? Dlaczego też o tym mówię? Otóż dlatego, że jest takim wielkim znakiem zapytania. Po pierwsze, jak Trump definiuje interesy narodowe, zwłaszcza w relacjach z Chinami przede wszystkim. I po pierwsze, jeżeli wyciągać głębsze wnioski zaraz po zaprzysiężeniu i otrzymaniu nominacji, nowy sekretarz stanu Mark Rubio zorganizował spotkanie z ministrami spraw zagranicznych Australii, Indii, Japonii. Z bardzo wyraźnym przekazem, aby ostrzeżeniem dla Chin przed prowadzeniem agresywnej polityki generalnie w regionie Indo-Pacyfiku, zwłaszcza w regionie Morza Południowochińskiego. Rywalizacja z Chinami niewątpliwie jest priorytetem, ale jak Trump definiuje narodowe interesy Stanów Zjednoczonych, jeżeli chodzi o stosunki z Rosją i kwestię Ukrainy? Czy w myśleniu o uczynieniu Ameryki Wielkiej ponownie mieści się porażka Zachodu, w tym Stanów Zjednoczonych w Ukrainie i pozwolenie Rosji, żeby opanowała tą część obszaru poradzieckiego? Trump mówił o szybkim zakończeniu wojny, o tym, że Zełenski nie był aniołkiem. Natomiast jest pytanie, po pierwsze, jakimi kosztami, co to oznacza, że Putin może zakończyć ten konflikt, ogłaszając sukces. Polityk, jeżeli nie może ogłosić sukcesu, nie zakończy pewnych działań. W związku z tym to są wielkie znaki zapytania. Wielkim znakiem zapytania jest stosunek do struktur euroatlantyckich, do Unii Europejskiej. Mowa o konflikcie gospodarczym, o sankcjach ekonomicznych.
Znaczy, przepraszam, źle to ująłem, o podniesieniu ceł, które mogą się kojarzyć z sankcjami, natomiast są elementem rywalizacji ekonomicznej. Co to ma oznaczać dla Unii Europejskiej? Co to oznacza dla stabilności Sojuszu Północnoatlantyckiego? Tych pytań jest niezwykle wiele. Co to oznacza te pierwsze decyzje, wycofanie się z protokołu z Paryża i z WHO dla wiarygodności instytucji międzynarodowych? Czy one są potrzebne Stanom Zjednoczonym? Czy potrzebna jest reforma ONZ? Czy po prostu strategią geopolityczną jest ostra rywalizacja, polityka siły i stąd też zapotrzebowanie na przykład na przestrzeń geopolityczną w sensie Kanady i Grenlandii. No więc tych znaków zapytania jest bardzo wiele. Potrzebujemy wiedzy o większej liczbie konkretów, dokumentach strategicznych, w tym zwłaszcza dla mnie będzie ważna strategia bezpieczeństwa narodowego, którą administracja Trumpa przyjmie.
Tu już pan profesor troszeczkę wybiegł też na kolejne moje pytanie, bo chciałem zapytać, czego możemy się spodziewać, jaka przyszłość czeka świat, Europę w tych najbliższych 4, 5, 6 latach, bo wiadomo, że ta polityka trochę się też wydłuża. W jaki sposób to wpłynie na nas, na nasze życie i czy to może być taki wyznacznik tego, że faktycznie znowu ten odchył na całym świecie w polityce idzie w tą bardziej konserwatywną stronę, takiego bardziej konkretnego działania, postawienia na narody, a nie na wspólnotę.
Dwa istotne wątki pan redaktor podnosi. Pierwszy, jeżeli mówimy o zmianach, które dokonują się na poziomie systemu międzynarodowego, to trzeba bardzo wyraźnie podkreślić, istnieje zgoda co do tego, że jesteśmy w tak zwanym punkcie zwrotnym zmian, które zachodzą w środowisku międzynarodowym. Ważnym momentem był koniec zimnej wojny. Dla wielu generacji to już jest głęboka przeszłość. Jest to za chwilę cztery dekady. Ale dlaczego o tym wspominam? Dlatego, że koniec zimnej wojny, system dwubiegunowy uruchomił pewien proces zmian. One trwały krótko. Byliśmy zachwyceni liberalnym porządkiem. Była mowa o tak zwanej dywidendzie pokoju, że nie trzeba kłaść na zbrojenia, możemy rozwiązywać problemy socjalne, zmiany klimatu na przykład, na to skoncentrować środki. Francis Fukuyama ogłosił koniec historii, powszechną liberalną szczęśliwość. Dzisiaj Francis Fukuyama nie chce, żeby mu zadawano pytania o końcu historii i tą taką liberalną wizję, ponieważ świat nie poszedł absolutnie w tą stronę. Kiedyś profesor Rotfeld w jednej z publikacji użył określenia, że żyjemy w czasie tak zwanej międzyepoki, między końcem zimnej wojny a nieznaną przyszłością. I właśnie dzisiaj to, co się dzieje, Na poziomie rozgrywki międzynarodowej, ale słusznie pan redaktor podkreślał i nawiąże do tego, to co się dzieje we wnętrzach państw, tworzy przesłanki przewartościowania systemu międzynarodowego i wyłonienia się jakiejś nowej jego jakości. Czy będzie to rodzaj koncertu mocarstw, czy rodzaj hegemonii, tak jak Donald Trump chce Make America Great Again, wielkości Ameryki, ale nie wierzę w to, że system międzynarodowy będzie spokojnie się przyglądał, jak Stany Zjednoczone będą rosły w siłę. Iluzja jednobiegunowości, o tym pisano już w latach 90., kiedy naturalnie po rozpadzie Związku Radzieckiego, Bloku Wschodniego Stany Zjednoczone były takim hegemonem w środowisku międzynarodowym. Więc to jest ten punkt zwrotny i dzisiaj naprawdę niezwykle trudno jest sformułować oparty na jakimś prawdopodobieństwie scenariusz przewartościowań, które się dokonają. Czy jakiś rodzaj duopolu, kiedyś mówiono, Chiny, Stany Zjednoczone z marginalizacją Rosji, ale co z globalnym południem? Indie, Brazylia, Indonezja i tak dalej, Nigeria, wiele państw globalnego południa przestało tworzyć tło dla rywalizacji dotychczasowych mocarstw. Więc to jest kolejny czynnik niepewności. I istotny wątek niezwykle to jest ład wewnętrzny w państwach. Widzimy bardzo wyraźnie po okresie, zwłaszcza lata 60., lata 70., takiego zwrotu w preferowanych społecznie wartościach, zwłaszcza w Europie, w kierunku centrowo-lewicowym, lewicowym, sukcesy partii socjaldemokratycznych. Natomiast dzisiaj to absolutnie idzie w prawą stronę. I jest pytanie, jak efekt i to takiej bardzo wyraźnej legitymizacji Trumpa w Stanach Zjednoczonych wpłynie na akceptację, wsparcie, taki wiatr zmian w kierunku prawicowych wartości, przesunięcia nastrojów społecznych w kierunku akceptacji silnej, silnej władzy, konserwatywnych wartości, ochrony tożsamości, obrony przed procesami globalizacyjnymi, przed taką tą presją odmienności kulturowej, bronienie własnego ja, ucieczka w tożsamość. To wydaje się jest świat, który nam się dzisiaj wyłania, a taki świat nie tworzy przesłanek do myślenia w kategoriach ponadnarodowych, wspólnych wartości, wspólnych rozwiązań, raczej zamykanie się narodowe, myślenie konfrontacyjne. Z tym systemie preferencji społecznych, no, takie wartości i taki sposób myślenia zaczyna bardzo wyraźnie dominować, a trzeba pamiętać o tym, że między ładem wewnętrznym w państwie, preferowanym systemem wartości, a jego zachowaniach na arenie międzynarodowej istnieje wiązek. Polityka zagraniczna wyrasta z wnętrza państwa. To też o tym trzeba pamiętać.
Profesor Marek Pietraś, Instytut Stosunków Międzynarodowych UMCS. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.